Witam Cię serdecznie na kolejnej herbacie z logopedą. Z tej strony Joanna Muzykiewicz, neurologopeda, terapeuta, który bardzo lubi zajmować się treningiem rozszerzania diety u swoich dzieci, ale też autorka bloga LogopedyczneSOS. Mam nadzieję, że siedzisz wygodnie. Napisz co u Ciebie, czy wszystko w porządku, czy oglądałaś ostatni film, czy masz jakieś przemyślenia. A ja powolutku zaczynam, bo czas chyba troszeczkę to wszystko podsumować. Rozmawialiśmy już na moim kanale o pozycjach, wtedy, kiedy dziecko siedzi stabilnie, ale, wtedy, ale też wtedy, kiedy ma z tym kłopot, o łyżeczkach, która jest lepsza, czy twarda, czy miękka, czy płaska, czy szeroka, o emocjach, jakie targają rodzicami w tym pierwszym etapie rozszerzania diety, o metodach, o dylematach rodziców, ale też em, o różnych perspektywach. Rozmawialiśmy z perspektywy fizjoterapeuty, dietetyka, pediatry, ale też znacie moją, czyli z perspektywy neurologopedy. Ale dziś zapraszam Cię, abyśmy razem zastanowili się, bądź zastanowiły się, co dalej, bo przypuśćmy, że mamy taką sytuację. Dziecko skończyło sześć miesięcy. Pod względem motorycznym widzimy gotowość. Nie super stabilną pozycję, ale dzięki naszemu wsparciu dziecko jest w stanie osiągnąć stabilną miednicę, stabilny tułów, dzięki czemu uzyskuje kontrolę głowy, co daje nam stabilizację żuchwy oraz całego aparatu orofacjalnego, dzięki czemu dziecko pięknie może domykać usta na naszej łyżce. I daje nam to też informację, że dziecko jest gotowe do nabywania nowych kompetencji. Pod względem orofacjalnym dostrzegamy również gotowość przez to, że dziecko nie wypluwa tego, co mu dajemy na łyżce, ale tak no trzy czwarte zaczyna połykać. Więc myślimy sobie do dzieła. Podjęliśmy próbę podawania papek. Nie, nie widzimy stanów alarmujących, żadnych wysypek, krostek, problemów z brzuszkami. Mija jeden tydzień, mija drugi tydzień, powoli wchodzimy w trzeci i stopniowo z jednego posiłku w ciągu dnia zwiększamy do dwóch. Czyli na drugie śniadanie podajemy na przykład kaszkę łyżeczką z owocami lub samą i do tego dołączamy porcję obiadową lub podwieczorek. My, jako osoba koordynująca proces rozszerzania diety, coraz to odważniej łączymy składniki, ale zaczynamy się zastanawiać, czy już zacząć różnicować, podawać papki, czy jeszcze zaczekać.
Dokonując wyboru, stoimy na takim rozdrożu. Droga A podpowiada jeszcze nie. I decydujemy, zaczekamy jeszcze tydzień, poobserwujemy, zobaczymy, jak dziecko będzie reagowało. Czy to źle? Absolutnie nie. Tylko jedna prośba z mojej strony. Tydzień w porządku, ale nie dłużej. Niech proces rozszerzania papek zacznie się już po miesiącu, żeby powolutku cały obszar orofacjalny mógł pracować i integrować się z innymi odruchami. I droga B podpowiada, tak, to ten moment, możemy zaczynać. No to blendujemy zupę, zostawiamy marchewkę bądź inne warzywo, rozgniatamy widelcem, podajemy dziecku papkę plus grudki, czyli tą naszą zmiażdżoną widelcem marchewkę i dziecko znowu ma dwa wyjścia. Albo sobie z tym poradzi i super, albo prezentuje nam wygórowany odruch wymiotny, krztusi się, pluje, dławi i my przerażeni. Co wtedy? Strach u rodziców osiąga niewyobrażalny rozmiar. Wracamy znowu do podawania papek. I sama myśl, aby rozszerzać pokarm pod względem konsystencji, jest przerażająca. Oczywiście, to zrozumiałe, bo jedzenie to emocje. Bo jak już wiesz, to powolny proces nabywania nowych kompetencji przez dziecko. I co robić? Na pewno nie zostawać z tym samemu w domu, tylko szukać pomocy. Albo pierwsze wyjście, spróbuj od mniejszych grudek. Co mam na myśli? Zblenduj zupę lub otwórz słoiczek z warzywami, owocami lub jakimś daniem obiadowym w formie papki i stopniowo zacznij je różnicować, tak aby dać szansę dziecku na powolny proces nauki przeżuwania, czyli papki plus małe grudki. Jeśli tutaj masz zagwozdkę, co można dodać? Ja osobiście bardzo lubię produkty ekspandowane, jak amarantus, komosa, prosz, proso czy kasza jaglana. Nazw- nazywam ten etap za doktor Mirą Rządzką taki proces habituacji jamy ustnej dziecka do poradzenia sobie z czymś innym niż papka. Bo wtedy te drobinki już nam się zaczynają przyklejać. A to do policzka, a to do podniebienia, a to zostają na wardze i wymuszają poniekąd ruchy języka. I mówiąc o tych wszystkich rzeczach ekspandowanych, to tak właśnie wygląda amarantus. Takie małe kuleczki wyglądające jak taki brązowy śnieg. I dodając je do takiej papki, ja tutaj mam akurat z krem z warzyw, i jak dodam taki, taki śnieg i pomieszam, i dam na łyżce, to wizualnie nic się prawie nie zmienia, ale już pod względem rozróżniania konsystencji dziecko będzie powolutku musiało wykonywać inne ruchy języka i o to nam chodzi. Jeżeli już z tym amarantusem sobie poradzi, czyli z takimi delikatnymi małymi kuleczkami, idźmy krok dalej. Może to być komossa, o, ekspandowana, albo może być to proso ekspandowane. Jak to wszystko pomieszam, hop, to już mamy coraz bardziej zróżnicowaną konsystencję i strukturę tego posiłku. I ja tutaj zwracam uwagę nie na jakość tego, tych wartości odżywczych. Dla mnie ważna jest ta struktura, żeby dziecko uczyło się innych ruchów języka. Ale też jest drugie wyjście, do którego bardzo, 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 ale to bardzo zachęcam, udać się na wizytę do logopedy, aby sprawdził, czy ta niechęć ze strony dziecka to nieprawidłowa budowa aparatu orofacjalnego, czy zaburzona funkcja, czy może strach rodziców, który przekłada się na cały etap jedzeniowy rodziny. Bo pani profesor Danuta Pluta-Wojciechowska podaje w książce o zaburzeniach czynności prymarnych i artykulacji, że możemy zauważyć rytmiczne ruchy narządów odpowiadających za pobieranie pokarmu. I możemy wyodrębnić takie trzy elementy. Pierwszy, kiedy podajemy pokarm i tym samym uruchamiamy ślinianki, tylko że pamiętajmy o tym prawidłowym ustawieniu łyżki. Łyżka nie ma być pod kątem, łyżka ma być równoległa do warg. Nie podwijamy łyżki, tylko wkładamy łyżkę prosto, tak aby wargi mogły się na niej delikatnie osadzić i zebrać wszystko to, co dla, co, co dla dziecka przygotowaliśmy. Drugi to tworzenie pierwszych bolusów pokarmowych, czyli mieszanie tej konsystencji naszej papki z grudką, taki bolus, czyli w połączeniu ze śliną, powstaje taki bolus, który powolutku idzie do trzeciego procesu, czyli do połknięcia. To ja w takim telegraficznym skrócie to wszystko powiedziałam, ale pamiętaj, że pobieranie pokarmu to setki ruchów narządów artykulacyjnych, które muszą ze sobą współpracować. Nie ma innej opcji, żeby nastąpiło połknięcie. Ale ten ruch musi być skoordynowany w określonym rytmie, w określonym takcie, w określonym tempie, mając na uwadze gotowość traktu ustno-twarzowego. A jeśli będziemy mieli nieprawidłową budowę lub funkcję, otrzymamy efekt domina i pobieranie trudniejszych konsystencji będzie niemożliwe. Reasumując, po dwóch, trzech tygodniach papkowych form posiłków dodaj szczyptę lub, lub dwie do posiłku na początku. Dobrze sprawdzi się właśnie amarantus, Hop. Lub potem spokojnie możesz ugotować kaszę jaglaną, kaszę kuskus, komosę, ryż i coraz śmielej dojść, dojdziesz do rozgniecionych widelcem warzyw bądź owoców. Ale na spokojnie różnicuj papki pod względem faktury lub prowokuj kompleks ustno-twarzowy do kolejnych form, jakim jest odgryzanie i przeżuwanie. Bądź inspiracją dla innych rodziców, którzy stoją przed dylematem i podziel się waszymi przejściami z papki na grudki. Bo to nie jest łatwy proces, ale też to nie jest trudny proces. Pamiętaj, że jedzenie to emocje i tak jak dla nas jedzenie jest takim, taką przyjemnością, jesteśmy ciekawi, jak to smakuje. Zawsze się uśmiechamy, kiedy jest coś dobre, uśmiechamy się, kiedy coś pysznie wygląda. Pamiętajmy, że takie same reakcje ma też dziecko. Ale najważniejsze jest to, żeby nie usiąść na laurach, kiedy dziecko je papki, tylko żeby zacząć coraz bardziej różnicować, a kiedy jest problem, od razu działać. Na dzisiaj to już wszystko. Trzymajcie się. Miłego wieczoru. Pa!